Wstrząs mózgu, czyli obniżona percepcja. No dobra, nie chcę się przekonywać, jaka jest obniżona percepcja rad skorpiona w zwarciu. O rany. Prawda trochę zajmuje. Uuu, chcą, chcą mnie otoczyć. Nic z tego. Okej, Luneta. Uciekaj, uciekaj, kurczę. Fiu. Prawie nie żyję. No cóż, trochę się z nimi bawię, ale zawsze to dodatkowe doświadczenie. Taki mały grinding. I nie strzeliłaś w tego, który... Nie, dobra, strzeliłaś w dobrego. A nie, nie, nie. No cóż, pewnie to chyba trzeba załatwić w tradycyjny sposób. Okej, luneta tutaj nie będzie mi przydatna. Nie wiem, może coś jeszcze kryje się poza tymi skór... rad skorpionami. Może jacyś jeszcze martwi bandyci, którzy mają coś miłego na składzie. O tak, bandyta, bandyta. Okej, świr, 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 nie dost... Au, odczep się ode mnie. No i szczęśliwie nie zatruł. Jestem niezatruty. Hmm, okej, Steampack to zawsze jest mile widziane. Oraz... No, dobra. I mamy Rad X-y. Są to medykamenty, które zwiększają naszą odporność na promieniowanie. No w tej misji będą potrzebne i także powinienem się w nie zaopatrzyć, ale oczywiście się nie zaopatrzyłem. No trudno. Mam chyba dwa... Hmm, kto to miał? Eee, albo i nie mam. Dobra, mam jeden antyrad, niestety. Antyrad zmniejsza Ilość przy, przyjętego już, przyjętej już dawki promieniowania. Ale do jego działania potrzeba czasu, zatem nie, nie będzie to tak od razu, jeśli na przykład łyknęliśmy jakąś dawkę promieniowania, zażyliśmy antyrad i dziwimy się, czemu, czemu od razu nie jesteśmy wyleczeni. To potrzebuje czasu. Hmm, z kimś jeszcze mogę porozmawiać? Kto ma imię? Yy, Okej, okay, to chyba był jakiś szaman. Każda porządna wioska ma szamana. Jesteśmy przyjacielami Woczutu. Oczywiście. Halo. Okej, ale tam chyba były dzbany. Albo i nie. Nieważne. Eee, co oni robią? I co za dziwaczny dźwięk? O, wieżyczki strażnicze. Dobra, są one na razie nieaktywne, więc... Dzikus. Okej, zapamiętam. Jej, mam kolejnego antyrada. O, szaman. No, szaman nie ma własnej chaty, biedny.
Jestem Dal, poszukiwacz duchów z plemienia Waczetu.
I kolejna, kolejny portret, który zupełnie nie pasuje do głosu.
Czuję, że chcesz wejść do jaskini. Posłuchaj mnie. Od dnia płomieni nasza mała wioska żyje w izolacji. Było ciężko, ale pozostaliśmy wierni naszym bogom i nie wiązaliśmy się z nikim spoza wioski.
Czysta krew, czysta krew.
Podtrzymujemy czystość ciała i duszy, ale złe duchy chcą nam zabrać duszę.
Aha, mówiłem.
Dom duchów leży poza życiem i śmiercią. Jego sama aura zatruwa człowieka. Wszyscy Waczutu, którzy tam weszli, wrócili z wymiotną gorączką. Jeśli masz tam iść, to musisz wziąć te święte kamienie. Ci, którzy je łykali, nie zapadali na śmiertelną chorobę. Weź je. Promieniują moją magią.
Aha.
Jam jest Dal, poszukiwacz duchów z plemienia Waczutu.
What to?
Przemówiłem.
Przemówiłeś. I... I dostałem... Tak, dostałem więcej radiksów. Oczywiście ta wymiotna gorączka, o której mówią wszyscy, to nic innego jak skutki promieniowania. Eee, czy coś ciekawego jeszcze masz do powiedzenia? Hello? Nie. Chcesz już tylko handlować. O, nie obchodzą mnie te twoje voodoo, coś tam.
Hmm. Ta misja skończy się miłym akcentem. Tak, tak coś czuję. Coś czuję w kościach. Okej, przez tę misję nie będziemy walczyć na świeżym powietrzu, a będziemy walczyć w tym kompleksie korytarzy, czy to jest coś w rodzaju schronu. Będziemy walczyć z wielkimi karaluchami i resztą tego tałatajstwa. No cóż, schodzimy do podziemia. Dobra, jesteśmy w środku. Jak sami widzicie, to jest cały... Trochę wygląda jak krypta. Hmm, okej. Pierwsze, co chcę zrobić, to zabić tego rad skorpiona. Au. Okej, ale mnie nie zatruł. To, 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 już, to już coś. Yy, tygrysie pazury. O rany. W każdym razie to wygląda jak odcięta ręka. Hm, dobra. Nie będę dywagować na ten temat. No, zapiszmy. Hmm, może nie na tym miejscu. Może tutaj. Okej. Okay. Jak sami widzicie, pełno... O rany. Im... Super, strzela jeszcze i w plecy. Kurde no. Ach. Naprawdę, brak komentarza. Tu należy oszczędzać amunicję przede wszystkim. Takie miłe odgłosy puszczy. Mały karaluch. Nie chcecie widzieć wielkich karaluchów. Jeszcze nie. I drzwi. Tak, jeśli będziecie używać serii, no to po pierwsze to jest zupełna głupota, ponieważ te małe karaluchy nie mają jakichś kosmicznych punktów wytrzymałości. A po drugie ta... O, tu jest wielki karaluch. A po drugie amunicja by wam stopniała bardzo szybko. To on chyba pluje. Okej, plujesz. I nie trafiłeś. A, zatruł mnie dziad.
Jestem zatruty, ale wesoły. O, yeah. Mamy super Stimpack. Czy on powoduje? Nie wiem. Nie wiem, czy nie palnąłem gafy. No, gdzieś na początku tych let's playów. O tak, no, powodują drobne obrażenia, ale są one naprawdę małe. Nie wiem, jakieś trzy cztery punkty może. Mocniejsze wersje Stimpacków będą, a, będą powodowały, że będziemy po prostu mogli leczyć się w, w pełni, ale po jakimś czasie życie i tak będzie nam spadać o połowę. Mam tylko jedno anti-, antidotum jak na razie.